Czy czujesz, że coraz trudniej jest zachować spokój na co dzień? Że wystarczy drobna przeciwność, aby złość opanowała twoje ciało, umysł, a nawet twoje zachowanie? Żyjemy w przyspieszonych czasach, pełnych stresu, frustracji i emocjonalnych wyzwalaczy. A co, jeśli powiem ci, że istnieją te nauki, które potrafią przemienić tę złość w wewnętrzny spokój? W tym filmie Jak nie denerwować się, dziesięciu buddyjskich nauk na dziś. Zanurzymy się w głębokie refleksje buddyzmu, które mogą pomóc ci radzić sobie z irytacją, frustracją i niecierpliwością w sposób bardziej świadomy i wyważony. Naucz się kontrolować swoje emocje, rozwijać cierpliwość, kultywować samokontrolę, a przede wszystkim odnajdywać spokój duszy, nawet pośród chaosu. Przygotuj się na przemianę swojego stosunku do złości i znalezienie lżejszej oraz mądrzejszej drogi. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj znajdziesz refleksje, które uspokajają umysł, poruszają serce i pomagają żyć z większą równowagą i świadomością. Jeśli ten materiał do ciebie trafia, dołącz do nas tej podróży ku przemianie wewnętrznej. Czy próbowałeś medytować w ciszy, a właśnie wtedy wszystko zaczyna hałasować? Pies szczeka, ktoś włącza urządzenie, telefon wibruje. Nagle ten spokój, którego szukałeś, znika. Ale prawdziwym celem medytacji nie jest utrzymanie doskonałej ciszy zewnętrznej. To nauka zachowania spokoju, nawet gdy świat wokół jest w ruchu. Medytacja to nie izolacja od rzeczywistości. To trening umysłu, by pozostał stabilny pośród chaosu. Ta praktyka uczy nas, że cierpliwość to nie bierność, lecz forma wewnętrznej siły. To zdolność bycia obecnym i nieugiętym, nawet gdy wszystko zdaje się nas wytrącać z równowagi. Kultywując cierpliwość, zaczynamy także lepiej rozumieć innych. Gdy ktoś nas irytuje, naszą automatyczną reakcją jest złość. Ale jeśli weźmiemy głęboki oddech i spróbujemy spojrzeć na sytuację innymi oczami, być może zauważymy, że ta osoba przechodzi trudny moment. Może jest sfrustrowana, zmęczona lub zmaga się z niewidzialnym bólem. Cierpliwość pomaga nam zamienić impulsywną reakcję na współczucie. Konflikty, które mogłyby przerodzić się w kłótnie, stają się dzięki temu zmianą postawy okazjami do zrozumienia i rozwoju. Ale cierpliwość nie pojawia się nagle. Trzeba ją ćwiczyć jak mięsień. Zaczyna się od małych wyzwań dnia codziennego, spokojnego czekania w kolejce, radzenia sobie z opóźnieniem bez stresu, akceptowania, że nie wszystko wydarzy się w naszym tempie.
Z czasem te drobne praktyki się kumulują i stajemy się emocjonalnie silniejsi. Reagujemy z większą równowagą na większe sytuacje. W buddyzmie cierpliwość jest ściśle powiązana z pojęciem nietrwałości. Wszystko się zmienia. Emocje się zmieniają. Sytuacje mijają. Ludzie się zmieniają. Gdy naprawdę to rozumiemy, łatwiej jest odpuścić złość, bo wiemy, że i ona przeminie. Jest buddyjska historia, która ilustruje to nauczanie. Mistrz został obrażony przez wściekłego mężczyznę. Mistrz pozostał milczący. Na końcu zapytał: jeśli ktoś daje ci prezent, a ty go nie przyjmujesz, do kogo należy ten prezent? Mężczyzna odpowiedział: do tego, kto go dał. A mistrz powiedział: nie przyjmuję twojej złości. Ona nadal należy do ciebie. Kropka. Ta historia jasno pokazuje, jak cierpliwość może nas uwolnić. Nie musimy przyjmować wszystkiego, co nam rzucają. Możemy wybrać, by nie nosić cudzej złości, ani naszej własnej. Cierpliwość nie oznacza ignorowania problemu czy udawania, że wszystko jest dobrze. Oznacza mądrą odpowiedź zamiast działania pod wpływem impulsu. Kiedy jesteśmy spokojni, potrafimy myśleć jasno, znaleźć lepsze rozwiązania i unikać słów lub czynów, których potem możemy żałować. Cierpliwość łączy nas z naszą najgłębszą naturą. Gdy odrzucamy niecierpliwość, odnajdujemy w sobie cichą przestrzeń, zawsze obecną, choć często zakrytą przez wzburzone emocje. Głęboki oddech i obserwacja złości, gdy się pojawia, to ważny krok. Nie chodzi o jej tłumienie, lecz o rozpoznanie jej bez ulegania jej. Złość jest jak fala, nadchodzi z siłą, ale nieuchronnie mija. Podczas medytacji często obserwujemy, jak myśli i emocje pojawiają się i znikają, niczym chmury na niebie. Ta bezpośrednia obserwacja uczy nas odpuszczania przywiązania i mniejszego reagowania. Buddyjscy mnisi tworzą mandale z piasku, piękne dzieła, które zajmują godziny lub dni, a na końcu po prostu je rozmazują. Ta praktyka przypomina nam, że wszystko jest przemijające. Nawet złość. Często podtrzymujemy złość sobie, ciągle przeżywając to, co nas zraniło. Ale rozumiejąc nietrwałość, możemy odpuścić. Nie chodzi o zapomnienie, ale o nienoszenie ciężaru emocji w nieskończoność. Nietrwałość pomaga nam także docenić chwilę obecną. Złość więzi nas w przeszłości lub w lęku przed przyszłością, ale istnieje tylko teraz. Gdy zakotwiczamy się w teraźniejszości, widzimy te emocje wyraźniej i lepiej z nią sobie radzimy. Pewna historia mówi, że uczeń zapytał mistrza, jak radzić sobie ze złością. Mistrz podał mu suchy liść i zapytał, gdzie jest liść teraz?
W mojej ręce, odpowiedział uczeń. Mistrz wtedy dmuchnął na liść, który odleciał. A teraz? Zapytał. Liść odleciał. Tak właśnie jest ze złością, gdy dmuchasz na nią ze świadomością. To nauczanie pokazuje, że ze świadomością możemy odpuścić złość. Nie oznacza to akceptowania nadużyć i niesprawiedliwości, ale reagowanie z równowagą i jasnością, bez impulsywnych działań. Rozwijanie współczucia to kolejna potężna droga, gdzie rozumiemy, że za każdym surowym zachowaniem stoi ktoś, kto także cierpi, łatwiej jest przebaczyć. Gdy ktoś źle nas traktuje, mamy tendencję do odwetu. Ale co jeśli spróbujemy zobaczyć ból ukryty za tym zachowaniem? To nie usprawiedliwia błędu, ale pomaga nie brać cudzych działań osobiście. Współczucie zmienia. Przerywa cykl negatywności. Zamiast podsycać konflikt, zaprasza do dialogu. To nie zawsze łatwe, ale zawsze krok w stronę pokoju. Praktyka współczucia zmienia także naszą biologię. Badania pokazują, że aktywuje obszary mózgu związane z dobrostanem i empatią, podczas gdy złość aktywuje obszary powiązane ze stresem i napięciem. Z czasem zauważamy, że złość często kryje głębsze uczucia, strach, niepewność, ból. Ktoś agresywny może czuć się zagrożony lub ignorowany. Zrozumienie tego pozwala nam działać mądrzej. Innym ważnym punktem jest przywiązanie do opinii. Złość często rodzi się z pragnienia, by mieć rację, udowodnić, że nasz punkt widzenia jest jedyny słuszny. Ale na ile jest to naprawdę konieczne? Wyobraź sobie, że trzymasz gorący kamień tylko po to, by pokazać, że masz rację. Im dłużej trzymasz, tym bardziej się parzysz. Odpuszczenie sztywnych opinii to akt wolności. Nie oznacza rezygnacji z wartości, lecz otwarcie na dialog, naukę i rozwój. Buddyjska opowieść mówi, że dwóch mnichów kłóciło się o kolor flagi. Jeden twierdził, że jest niebieska, drugi, że zielona. Mistrz przeszedł obok i powiedział, flaga nie jest ani niebieska, ani zielona. Ona się porusza. Kolor, który widzicie, zależy od miejsca, z którego patrzycie. Ta historia przypomina, że opinie to perspektywy, nie absolutne prawdy. Gdy to zaakceptujemy, złość traci siłę. Odpuszczenie przywiązania to droga do lekkości. Złość jest ciężka. Elastyczność uwalnia. W końcu najważniejsze nie jest bycie w racji, lecz bycie w pokoju. Złość zaprasza nas do spojrzenia w głąb i zapytania, Czego trzymam się tak mocno? Odpuszczenie może być początkiem jaśniejszego, lżejszego i wolniejszego życia. I to jeden z największych darów, jakie praktyka duchowa może nam dać. Ostatecznie prawdziwa przemiana nie polega na próbie zmiany świata wokół, ale na nauce odpowiedzi na niego z większą świadomością, obecnością i współczuciem. Złość się pojawi, wyzwania będą nadal się pojawiać, ale dzięki praktyce i cierpliwości zaczniemy radzić sobie z nimi inaczej. Zamiast reagować automatycznie, wybieramy mądrze. Zamiast podsycać cierpienie, pielęgnujemy pokój. Każda trudna chwila może być okazją do wewnętrznego wzrostu. Każda silna emocja może stać się cichym nauczycielem, uczącym nas o nas samych. A gdy to zrozumiemy, widzimy, że nie tylko staramy się unikać złości, uczymy się żyć lżej, klarowniej i prawdziwiej. Wewnętrzny spokój to nie brak konfliktów, lecz zdolność zachowania równowagi, gdy one się pojawiają. I to właśnie daje nam nieustanna praktyka, powrót do naszej najspokojniejszej, najczystszej i wolnej esencji. Cicho, krok po kroku, stajemy się tym, czego szukaliśmy od początku, przestrzenią spokoju pośród hałasu świata.